Witam Was, mam na imię Lilia. <clears throat> No i chciałam się dzisiaj z Wami podzielić moimi przemyśleniami, no i również tym, co się w moim życiu dzieje. Wiecie co, dochodzę do takiego wniosku, że osoby DDA funkcjonują na adrenalinie i to jest taki naturalny sposób funkcjonowania. Naturalny w cudzysłowie, wyniesiony z domu, ponieważ wiadomo, że tam w takich dysfunkcyjnych domach, tak jak i w moim, mającym fasadę normalnego, inteligenckiego domu lub innego typu domu, po prostu działaliśmy na silnych emocjach. Nie wiedzieliśmy jako dzieci, co się stało, co się stanie, kiedy przyjdzie ojciec podchmielony, czy jakaś awantura w powietrzu wisiała. No i tak przyzwyczailiśmy się do funkcjonowania od kryzysu do kryzysu. No i jednym ze sposobów wychodzenia z tego stanu funkcjonowania na bardzo silnych emocjach, na stresie, jest znajdowanie takich momentów wewnętrznego wyciszenia i spotkania z samym sobą. W moim przypadku od momentu, kiedy zaczęłam mieć problemy zdrowotne, chorobę słuchu, jak również problemy z elektrowrażliwością, to wszystko ma bardzo duży wpływ na moje funkcjonowanie, na moje stan zmęczenia. No i oprócz tego taki schemat właśnie od kryzysu do kryzysu, wyniesiony z domu, no nie sprzyjają temu wyciszeniu, nie sprzyjają temu stanowi takiej trzeźwości emocjonalnej. No i czasami też może taka skrajność może być, że na przykład ja pamiętam na początku wejścia na program, ja chodziłam na nie wiem ile tam meetingów i skakałam z jednej wspólnoty do drugiej wspólnoty. No i to jest naturalne, normalne, kiedy próbujemy coś wybrać, chcemy coś wybrać, no to testujemy. Ale jednak myślę, że same meetingi są czymś bardzo dobrym i spotkanie się z ludźmi na meetingu i dzielenie się nadzieją nadzieją i wsparciem jest czymś bardzo ważnym. Natomiast z drugiej strony mogę popaść w taką skrajność i zrobić właśnie z takiego chodzenia na meetingi takie uzależnienie, ponieważ może też meeting być źródłem uzależnienia, paradoksalnie. Kiedy nie wprowadzam pewnych rzeczy, które słyszę na meetingach, a jedynie chodzę na meetingi, słucham, no i to się sprowadza tylko do tego, nie? Czy na przykład chodzę na meeting dla zbijania mojej samotności. No to też jest dobry meeting do tego, żeby wyjść z samotności czy z izolacji, ale to nie jest główny cel. Natomiast poczułam taki przesyt i taką potrzebę wsłuchania się w siebie samą, wyciszenia również od takich, wyciszenia od takich właśnie takiego wewnętrznego hałasu, który jest we mnie, a myśli, które są, chodzi tu o myśli, które bombardują gdzieś jakieś lękowe myśli, różne właśnie myśli, czy na przykład takie czytanie kompulsywne i tak dalej. I jak również takie czasami może się zdarzyć nawiązywanie na siłę kontaktów, które też może być kompulsywne i może mieć formę uzależnienia od innych. I dlatego wydaje mi się, że bardzo ważną rzeczą jest dla mnie takie wyważenie, żeby na przykład, żeby się nie uzależniać od drugiego człowieka i potem przecież mogę przeżywać jakieś rozczarowanie, bo na przykład z czymś się nie zgadzam z daną osobą, rozmawiając na przykład z jakąś osobą z programu. I na początku jest coś takiego, takie zjawisko miesiąca miodowego w relacji z ludźmi, a potem przychodzi jakiś moment, nie wiem, że z czymś się nie zgadzam i boję się to wyrazić i boję się, że ta osoba mnie porzuci, bo się włącza lęk przed porzuceniem. W każdym razie warto, i to mówię też do siebie, nie tylko do Was, ale przede wszystkim do siebie, przyglądać się sobie, swoim emocjom i temu, co dzieje się w naszym życiu, w moim życiu, że po prostu potrzebuję też momentu <clears throat> takiej wewnętrzności, wyciszenia i skupienia się na najważniejszych rzeczach. Nie wiem do końca, czy na przykład duża ilość meetingów w ciągu tygodnia może być na przykład jako czymś absolutnie dobrym. Może być, ale nie dla każdego. Dla mnie przestało takie kompulsywne chodzenie na meetingi, nie wiem, bez przerwy, stało się czymś no niedobrym. Też czasami na meetingach są różne sytuacje i niektóre meetingi budzą we mnie bardzo dużo stresu. Są też meetingi, na których czuję się bardziej komfortowo. No i właśnie chodzi o to, żeby coś wybrać dla siebie, takie spotkania z ludźmi, nawet jeśli to jest spotkanie wirtualne, jak również takie meetingi, które pomagają mi właśnie w tej trzeźwości emocjonalnej, w tym wyciszeniu, gdzie czuję się swobodnie, gdzie są respektowane zasady, gdzie po prostu mam na przykład jeden meeting macierzysty i jestem głównie na tym meetingu. No oczywiście żałuję bardzo, że mieszkając za granicą nie mam zbytnio możliwości stworzenia meetingu, na przykład polskojęzycznego. No i chodzi o meeting fizyczny. No i stworzenia takich nie wirtualnych, tylko takich prawdziwych relacji <clears throat> w realu z ludźmi. No i bardzo mi się podoba właśnie taka myśl, jak nieraz słyszę właśnie od osób z programów dwunastokrokowych, że one głównie chodzą na meetingi stacjonarne i tam właśnie tworzą się te prawdziwe relacje, takie pomagające w zdrowieniu na programie, relacje z ludźmi. I że to nie jest coś wirtualnego, że na takim meetingu ktoś się czuje bezpiecznie. No właśnie. No i dla mnie osobiście, ja to tak odbieram, że są takie osoby, takie meetingi, na których się bardziej czuję bezpiecznie niż na innych. A nie pomagają mi meetingi, na których ja doznaję bardzo silnych emocji, dużego stresu. Co najmniej na tym etapie mojego życia mi to nie pomaga. Ja potrzebuję osobiście takiego wyciszenia, złagodzenia silnych emocji, spokoju, przede wszystkim spokoju. No i dla mnie jest bardzo ważne, żeby też dawać sobie takie momenty wyjścia z kompulsji, na przykład kompulsywnych kontaktów, jak to mówi się teraz w modzie, bycie przy sobie.
Dlatego na przykład ja sobie stawiam taki cel, żeby być co najmniej na jednym meetingu w ciągu tygodnia. Oprócz tego mam spotkanie ze sponsorem, czy jakieś tam warsztaty mam. Już jest tego sporo. I na moją pojemność, taką psychofizyczną, to już jest bardzo, bardzo dużo i każdy ma inne funkcjonowanie. Są ludzie, którzy uczęszczają na wiele meetingów i potrafią ogarnąć bardzo wiele rzeczy. Moje granice są właśnie w tym miejscu, gdzie gdy za dużo jest tego wszystkiego, to ja się wtedy czuję źle, gubię, staję się zestresowana. No i w którymś momencie potrzebuję odpoczynku, wyciszenia od tego wszystkiego. A tak ogólnie w moim życiu to teraz też taka frustracja jest, bo próbuję załatwić sprawę tego cieknącego kranu, nie kranu, co ja mówię, cieknącego sufitu. Naprawdę po raz pierwszy się z czymś takim spotykam, że praktycznie jakakolwiek sprawa, <laughs> na przykład, żeby dostać, na przykład, nie pamiętam jak się to mówi, dokument, który służy, a jak na przykład ktoś was zaleje i do waszej ubezpieczalni taki się dokument wypełnia. No i ja jestem w takim budynku, w którym jest spółdzielnia, która jest właścicielem mieszkania, właścicielem budynku i oni w ogóle nie reagują na to. Woda poleciała od sąsiada i już był też jeszcze taki sam przypadek, ale 2 lata temu i oni w ogóle nie reagują. Mija już praktycznie, nie wiem, 3 tygodnie, a oni nawet tu nie rozwiązują problemu. No i szczerze mówiąc, znowu napisałam chyba tydzień temu <laughs> pismo polecone i napisałam potem następne pismo polecone. Teraz zredagowałam dzisiaj, poproszę jutro znajomego, żeby wysłał wraz z zdjęciem, jak wygląda ta ściana. Normalnie farba schodzi, a miałam całkowicie, <laughs> przez praktycznie tylko miesiąc miałam czyściutką łazienkę, bo po prostu zalał mi sąsiad i oni tego nie naprawiają. No więc powiem szczerze, że mogę tylko ogłosić momentami swoją bezsilność i to bardzo często mieszkając tutaj spotykam się z czymś takim właśnie, że ludzie robią jakąś łaskę, nie reagują, próbują oddelegować do innej osoby, a to nie jest nasza kompetencja, my się tym nie zajmujemy, a proszę to po prostu tak to jest cały czas, nie rozwiązują problemu i nikt nie chce się tym zająć. Więc to jest po prostu żenujące, bardzo denerwujące, momentami odczuwam gniew, napięcie, bezsilność, tak <laughs> wzrasta mi, że tak powiem, napięcie czy ciśnienie, <laughs> idzie do góry. W każdym razie jednocześnie potrzebuję momentami po prostu odpuszczać. No bo jak za bardzo się zdenerwuję i za bardzo w tą sprawę wejdę, no to będę cierpiała na tym, bo po prostu na przykład będę miała problem, żeby się uspokoić, czy po prostu będę cały czas obsesyjnie o tym myślała. Dzisiaj znowu kolejne pismo zredagowałam, jutro go wyślę. No i tyle. I <laughs> niestety to, co mi się wydaje oczywiste i co powinno być zrobione, niestety jest często tak, że nie jest zrobione. No i co mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić, mogę tylko poczekać, nie wiem. Na razie nie mam żadnych środków presji czy takich, żeby wyegzekwować to, co jest obowiązkiem tej spółdzielni. No z takimi się właśnie rzeczami bardzo często stykam. Już pomijając, że to są takie zwykłe, codzienne sprawy z mojego życia, ale z drugiej strony też właśnie widzę, że no też mi powraca cały czas myśl, właśnie lęk przed zadzwonieniem do mojej matki. Ona teraz mnie karze znów na odwrót, ona mnie karze teraz ciszą. No bardzo to wszystko jest trudne i ja jedynie to, co mi osobiście pomaga, to modlitwa, to oddawanie to sile wyższej. W moim przypadku to jest bardzo konkretny osobowy Bóg. No i tyle. I bardzo często mi w życiu towarzyszy takie to zagubienie. W ogóle ogólnie w tej chwili mamy tu ładną pogodę, dość ciepło. No co więcej, no tym chciałam się dzisiaj z wami podzielić. No i słuchajcie, bardzo wam dziękuję z góry za lajki, za subskrypcje. No i trzymajcie się ciepło. Bardzo proszę o tę subskrypcję, ponieważ no to pomaga rozwijać się mojemu kanałowi. Także z góry Wam dziękuję. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia.